Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, kariera Radomiakiem Radom, dziewiątego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego ósmego i powolutku zmierzamy już do końca e, sezonu. Zostało nam siedem spotkań, siedem spotkań e, w rundzie finałowej polskiej Ekstraklasy. Na ten moment, słuchajcie, mamy dwadzieścia punktów przewagi nad Wisłą Kraków, więc za moment, za chwilkę w tym odcinku Radomiak po raz siódmy z rzędu może świętować zdobycie tytułu Mistrza Polski. Niestety odpadliśmy w półfinale Pucharu Polski, przegraliśmy z Wisłą Ka- Kraków po rzutach karnych, ale w ogóle co to był za mecz? Słuchajcie, trzydzieści dwa strzały oddane przez ekipę Radomiaka, siedem sytuacji stuprocentowych. Wisła właściwie nie miała nic. Ani gry, ani posiadania, dwa strzały celne, katastrofa. No ale niestety tutaj bardzo dobre spotkanie Araisa, golkipera Wisły Kraków, który tak naprawdę uratował im ten mecz. Uratował im go również w rzutach karnych, nie strzelił Madarasz, nie strzelił Cataldi, no i Radomiak Radom odpadał w półfinale Pucharu Polski dwa cztery, przegrana w rzutach karnych. No więc małe zaskoczenie, troszeczkę zawód, ale trudno, czasami tak bywa. Najważniejsze dla nas jest to, żeby teraz dojechać tą ekstraklasę, zakończyć temat i rozpocząć rozgrywki kwalifikacyjne do Ligi Mistrzów w kolejnym sezonie. Także powolutku będziemy się przenosili do spotkania z Zagłębiem Lubin. Mecz z Zagłębiem Lubin gramy u siebie. To jest ekipa, która zajmuje na ten moment miejsce szóste. Za chwilkę sobie wybierzemy skład, za chwilkę sobie podejdziemy do tego meczu indywidualnie, bo zależy nam na tym, żeby kontynuować nasz rekord spotkań bez porażki. Ten rekord na ten moment wynosi już, żebym się nie pomylił, to sobie sprawdzę, sto czterdzieści dwa spotkania. Słuchajcie, Radomiak Radom na ten moment ma tak silny skład w Ekstraklasie, że jakby kontynuowanie e, takiego rekordu, czyli nie przegrywanie dalej tych meczy, no nie jest w zasadzie niczym nadzwyczajnym i niczym trudnym. E, na, najgorsze, najtrudniejsze są te pierwsze mecze, te pierwsze trzydzieści, pierwsze czterdzieści, chociaż to i tak zaczęło się już w momencie, kiedy Radomiak Radom miał naprawdę bardzo mocną kadrę i był naprawdę bardzo mocną ekipą na tle po prostu całej polskiej ligi, no bo umówmy się, tutaj pieniążki, które dostaliśmy z europejskich pucharów, te gratyfikacje finansowe bardzo, bardzo podniosły poziom Radomiaka. Tak naprawdę jedyną drużyną, która na ten moment może nam dorównać, jest właśnie Wisła Kraków, z którą przegraliśmy, ale i tak widzicie, że jest to kolosalna przewaga w meczu z Wisłą Kraków. Zresztą niedawno całkiem wygraliśmy w Krakowie pięć do zera, co pokazało, że Radomiak mimo tego i tak jest zespołem lepszym. Mamy pięćdziesiąt pięć milionów euro na koncie. Kim Forsberg rozegrał to spotkanie w reprezentacji, które dało nam kolejne dwanaście milionów. Brakuje mu jeszcze też, żebym tutaj nie okłamał was, ale to się nie stanie jednak w tym sezonie. Więc już wam, już wam szybciutko pokazuję nie historię transferów, a klauzulę. Jest tutaj Kim Forsberg, jest. Jeszcze dwanaście spotkań w lidze Kim Forsberg musi rozegrać. Nie rozegra dwunastu spotkań w lidze, ponieważ do końca sezonu w Hiszpanii pozostało siedem albo osiem kolejek. Natomiast na ten moment Kim Forsberg w tym sezonie strzelił tylko pięć goli. On oczywiście w gruncie rzeczy występuje jako rezerwowy, więc tych okazji ma mało. W La Liga goli cztery, w Pucharze Hiszpanii, w Superpucharze Hiszpanii gol jeden. No i tutaj mecze oczywiście już i bramki w reprezentacji Szwecji. Także no, mam nadzieję, że się będzie dalej rozwijał w Barcelonie, że zostanie w tej Barcelonie na kolejny rok i dogra te, te spotkania, które mu brakują, żeby nam tą klauzulę Barcelona wypłaciła. Oczywiście z tej klauzuli część idzie również do A I K u, tak? E, bo tam był procent od transferu, więc to nie jest tylko procent od tego transferu, od tej gotówki, którą dostajemy na samym początku, ale również są to procenty właśnie od klauzul, bo od ostatniej klauzuli my nie dostaliśmy pełnych tych czternastu milionów, tylko dostaliśmy chyba jedenaście, a pozostałą część dostał właśnie jego poprzedni klub, więc też, też trzeba na to uważać i, i mieć to na uwadze. No natomiast Radomiak jest tak bogatym klubem, jeszcze myślę sobie o tym, że sprzedamy pewnie Calderona, tak jak, tak jak Tak jak tutaj podejrzewam, że będzie w okienku letnim za jakieś trzydzieści, może trzydzieści pięć milionów euro. No więc tutaj ta cała kwota pewnie zostanie przeznaczona na transfery. Calderon jest na liście życzeń dziewiętnastu klubów, więc z jego sprzedażą nie będzie problemu. Jednak ja go nie wystawiam na listę, bo wtedy automatycznie kluby sobie myślą, że zobaczcie, oczekiwania finansowe są trzydzieści sześć milionów euro, a mimo to i tak jest zainteresowanie. Jak go wystawię na listę, to wiadomo, że te kwoty, które będą się pojawiały w kontekście transferu tego zawodnika, będą po prostu mniejsze, bo kluby będą wiedziały, że ja się chcę go pozbyć, a tu będę palił Frana, będę udawał Greka i nie, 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 Calderon jest nam potrzebny na kolejne dziesięć lat, w ogóle tutaj wiążemy z nim przyszłość i tak dalej, i tak dalej, więc wiadomo, o co chodzi. Dobra, za chwilkę sobie wybierzemy skład na mecz z Zagłębiem Lubin, sprawdzimy sobie, jak to Zagłębie gra. Generalnie ja tego nie robię w momencie, kiedy gram ze słabymi drużynami. No a propos słabych drużyn, to za chwilkę jeszcze wyniki ostatnich kolejek, bowiem pokonaliśmy rezerwami tak naprawdę Polonię Warszawa cztery zero, pokonaliśmy na wyjeździe Krakowie jeden do zera po bramce Markandeja, ale też tutaj graliśmy tak naprawdę bardzo mocno rezerwowo, a i wcześniej te wyniki to już widzieliście. Także tu Polonia pokonana cztery zero, bramki Mertensa, Strojkana, Peskowicza i Wrto. No ale tutaj grali Malisowa, Sad, zawodnicy, którzy nie grają nigdy w pierwszym składzie, grał Ibricz, grał Cerowicz, Osmanowicz, Peskowicz, więc, więc absolutnie druga ekipa. Jeżeli gram z ekipami, które są gdzieś tam w dolnych rejonach tabeli, tak naprawdę nie przykładam do tego większej wagi w Ekstraklasie, w grupie mistrzowskiej i owszem, zazwyczaj sobie sprawdzam te zespoły, jak grają, delikatnie się do nich ustawiam, modyfikuję swoją taktykę, a tym bardziej teraz, gdy nie chcę po prostu przegrywać tych spotkań, bo zależy mi na tym, żeby śrubować cały czas ten rekord. Także prawdopodobnie w meczu z Zagłębiem Lubin zostaniemy mistrzem Polski, jeżeli oczywiście wygramy ten mecz, a jesteśmy tutaj zdecydowanym faworytem, więc wybierzmy sobie skład. Laskowski, dalej na prawej stronie mamy, mamy Cataldiego, wszystko jest w porządku, w środku oczywiście Plizga z Broniszewskim, Calderon do odejścia, nie będziemy go tutaj już kłopotać. Lepiej inwestować w Broniszewskiego, który na pewno ma tu jeszcze zapas do rozwoju. Lewa strona to oczywiście Tomislav Saric, ja sobie przeglądam jego rozwój, ale już powolutku Amir Ibric, siedemnastoletni Bośniak, zobaczcie, jak on idzie w górę. A i jeszcze jedna sprawa w ogóle, bo zapomniałbym zupełnie wam powiedzieć. Nie miałem dwa miesiące tutaj oka na jednego z zawodników w U osiemnaście, a zobaczcie, co robi Zbigniew Gryszkiewicz. Przecież ten zawodnik za chwilkę wygryzie, mimo że ma szesnaście lat, Jagiełłę z pierwszego składu. Już się nim interesuje Borussia Dortmund i Juventus. No idzie w górę, idzie jak burza. Więc na kolejny sezon Zbigniew Gryszkiewicz będzie prawdopodobnie przerzucony do pierwszego składu. Jednak Polak, Polak musi być. Dalej Jamie Strachan, w środku oczywiście Michal Wrto, na lewej stronie Ben Mertens, no i tutaj Fabio De Robertis, Ariel Jagiełło. Już mógłbym w sumie tego szesnastolatka testować, ale jeszcze zostawmy. I w ataku Adam Madarasz. No i teraz szybciutko raz, e, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I możemy rozpoczynać to spotkanie. Rzut oka na tutaj taktykę i zobaczmy sobie teraz szybciutko Zagłębie Lubin. To będzie taka bardzo szybka analiza, która na tak mm, słaby w porównaniu do nas zespół wystarcza, tak? No umówmy się, Radomiak ma piłkarzy trzy poziomy wyżej niż jakikolwiek zespół w Ekstraklasie. Może Wisła jeszcze ma dosyć ciekawych piłkarzy, no ale oni mają kasę, więc mogą sobie takich zatrudniać. Menadżerem jest Rafał Celeban i będą grali gegenpressem, więc czeka nas tutaj no, niełatwe spotkanie i w związku z tym ja sobie szybciutko tutaj przejdę do swojej taktyki, jeżeli chodzi o instrukcję dotyczącą rywali. Bardzo mocny pressing e, założymy sobie na obrońców, bo to generalnie od nich zaczynają się te przerzuty długich piłek, a podejrzewam właśnie, że tak będą grali ci zawodnicy. No i też agresywny odbiór piłki na środkowych pomocnikach. Teoretycznie grając przeciwko gegenpressingowi powinniśmy bardzo mocno mieć w użyciu skrzydła, jeszcze bardziej położyć nacisk na grę skrzydłami, ale my ten nacisk mamy i tak położony, bo tutaj Mertens czy Strachan grając na skrzydle robią bardzo duże <clears throat> problemy rywalom, tak? Możemy sobie dać troszeczkę bardziej bezpośrednie podania oczywiście, żeby tutaj się nie bawić w takie powolne wyjścia przy gegenpressingu przeciwnika, ale myślę, że Zagłębie nie jest na tyle mocnym rywalem, żeby nam tu zrobić problem. Jeżeli gegenpressingiem wyszłaby na nas jakaś drużyna w europejskich pucharach, można by się zastanowić nad tym, żeby rozrzucić troszeczkę tą piłkę po skrzydłach i grać bardziej bezpośrednio, żeby ominąć ten nacisk przeciwnika. Także rozpoczynamy sobie już to spotkanie. Rzecz jasna, to nie koniec naszej serii, musimy tutaj ją kontynuować. No i rozpoczynamy spotkanie z ekipą z Lubina. Na zielono oczywiście Radomiak, na pomarańczowo <laughs> Zagłębie Lubin i gramy, i gramy, i gramy o zwycięstwo, i gramy o mistrzostwo Polski. To jest trzecia minuta tego spotkania. Na razie Radomiak remisuje z Zagłębiem. Tu może nie być tak dużej przewagi Radomiaka, w związku właśnie z tym, że Zagłębie gra gegenpressing. Nie grają co prawda cztery cztery dwa i jest nam troszeczkę łatwiej, ale i tak, i tak to jest, to jest, no nie, nie lubię, jak ktoś gra gegenpressingiem, bo to jest formacja, którą Football Manager oczywiście bardzo mocno promuje. Nie formacja, a idea gry. Nie wiem czemu, chyba spodobał się twórcom ze Sports Interactive gra Liverpoolu. Madarasz, Madarasz i mamy jeden do zera. No i tak to właśnie, słuchajcie, wygląda. To jest dwudzieste drugie trafienie w sezonie Adama Madarasza z asystą Matiasa Cataldiego, więc zobaczmy sobie to jeszcze raz. Wybicie piłki przez golkipera Zagłębia. Bardzo szybko Cataldi zagrał bezpośrednie podanie do Madarasza za linię obrony. No i mamy w tym momencie jeden zero dla Radomiaka. No i tak to wygląda. Lecimy sobie dalej. Oczywiście zażądamy więcej od naszego zespołu, no bo chcemy tutaj, żeby oni kontynuowali to strzelanie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. De Robertis, De Robertis teraz centra w pole karne. Zamykał to Broniszewski, ale niestety pomylił się o parę centymetrów i nie udało mu się pokonać golkipera Zagłębia Lubin. Mamy dwudziestą czwartą minutę, Radomiak tu absolutnie przeważa. Zobaczcie, Zagłębie Lubin nie jest w stanie wyjść ze swojej własnej połowy tak naprawdę. Posiadanie trzydzieści procent, zero strzałów jakichkolwiek, zero jakiegokolwiek zagrożenia, jeżeli chodzi o bramkę Radomiaka. Cataldi, De Robertis, bardzo podobna akcja, bardzo podobna, właściwie taka sama akcja. Po złym wybiciu piłki przez bramkarza prosto pod nogi Cataldiego, ten uruchamia bardzo szybko naszych zawodników ofensywnych, no i mamy dwa do zera. E, także sami widzicie, jak to wygląda w Ekstraklasie. No nie ma tutaj zespołu, który byłby w stanie nam tak naprawdę zrobić jakąś wiel-, większą krzywdę i zrobić nam jakiś większy problem. No i stąd, stąd jest ta seria tych spotkań, tych spotkań po prostu bez porażki. No, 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 no nie wiem, jak to w inny sposób wytłumaczyć. Teraz mamy rzut karny, więc duża szansa, że powiększymy ten wynik Zagłębiem na trzy do zera. E, Faktem jednak jest już to, że Radomiak po tej kolejce będzie mistrzem Polski i tego już się e, uniknąć nie da. Na szczęście. Oczywiście. Teraz zobaczmy, co sędzia. Tak, jest karny. Łukasz Szczech przyznaje jedenastkę dla Radomiaka. E, tutaj Madarasz podchodzi do wapna, no i powinien sobie spokojnie poradzić z tym strzałem. Tak też czyni. Mamy trzy do zera dla gospodarzy w tym spotkaniu. Także, także grając podstawowym składem, na dobrą sprawę, no nie ma, nie ma. Grając podstawowym składem nie ma tu ekipy, która mogła tak naprawdę by się tej sile ofensywnej Radomiaka przeciwstawić. Czasem, jeżeli wprowadzam zawodników rezerwowych, gdy gram rezerwami, no to zdarza się, że trzeba troszeczkę więcej popracować i że czasami te mecze są bardziej wyrównane, ale, ale w zasadzie to rzadko się zdarza i, i na ten moment jest cztery do zera dla ekipy Radomiaka, więc no tak naprawdę siadłaby tutaj jakakolwiek osoba, która ma doświadczenie nawet minimalne z Football Managerem, wciskałaby spację i też, i też raczej bez problemu by te mecze wygrywała, gdzieś tam ewentualnie jakiś poślizg, no ale to się na razie nie zdarza, więc to jest najważniejsze. Do przerwy prowadzimy z Zagłębiem cztery do, cztery do zera, także Także słuchajcie co, no bądźcie skoncentrowani, no mimo że to jest cztery zero i to się raczej nic złego wydarzyć nie powinno, no to e, oczywiście trzeba, trzeba zachować czujność e, i, i, i maksymalnie, maksymalnie uważać. Czyli, czyli Radomiak mistrzem Polski po raz siódmy z rzędu, fajnie, szkoda, że w europejskich pucharach nie poszło nam Tak łatwo. Są tu również sugestie w komentarzach, bo ja się staram do nich odnosić, zawsze mieć z wami tą interakcję, żeby troszeczkę bardziej doświadczonych zawodników zatrudniać. Za chwilkę wam pokażę, za chwilkę spróbujemy poszukać takich, takich doświadczonych piłkarzy. W gruncie rzeczy, jeżeli bym szukał takich doświadczonych piłkarzy, chociaż moja polityka sprowadzenia zawodników mimo tych, powiedzmy, sezonów, które są dla mnie zawodem w europejskich pucharach, to moja polityka wciąż będzie polegała na tym, żeby sprowadzać młodych graczy, ale zobaczymy, czy będzie ktokolwiek, kto by nam tutaj pasował do zespołu, jeżeli chodzi o środek obrony, bo tutaj ewentualnie przydałby się jakiś doświadczony gracz oraz, oraz o napastnika, bo Madarasz to jest zawodnik, który ewidentnie na tą Europę jest po prostu e, za słaby. Zobaczymy sobie za chwilkę na naszych listach scoutingowych, czy jest w ogóle jakikolwiek piłkarz, e, który ewentualnie by nam tutaj pasował. E, Od razu zaznaczę, że nie wszyscy nasi skauci skupiają się na wyszukiwaniu juniorów, chociaż zdecydowanie tak większość. Natomiast y, część skautów oczywiście szuka normalnie zawodników y, i tych doświadczonych, i juniorów. Nie są skupieni tylko na młodych zawodnikach, więc na tych listach scoutingowych są tacy zawodnicy, ale sprawdzimy sobie za chwilkę, czy opłacałoby się ich kupić. Czy opłaca się kupować do takiego Radomiaka, który gra w Lidze Polskiej i nie ma jeszcze wysokiej reputacji i tak naprawdę te listy są bardzo ubogie, czy opłacałoby tutaj się sprowadzać doświadczonych zawodników. Z punktu widzenia oczywiście ich umiejętności oraz z punktu widzenia finansowego, tak? No bo też na to trzeba patrzeć, a zobaczcie sobie, jakie pensje pobierają tacy zawodnicy w innych klubach i czy warto budować kominy płacowe ze względu na dwóch, trzech zawodników. Dobra, zróbmy sobie jakieś zmiany. Może Ibrich na lewą stronę, może młody Wisam Sad za Plizgę, no i dajmy sobie jeszcze, nie wiem, Marciniaka na lewą stronę za, za Mertensa, niech Belg sobie już w tym meczu odpocznie. Oczywiście to, że w drugiej połowie nie ma nawału akcji ofensywnych, nie ma, nie ma tak naprawdę wielu bramek, chociaż Mertens strzela, ale chyba był spalony, tak mi się coś wydaje. Tak, no to, to ten wynik zostaje taki sam, cztery zero, bo oczywiście wiemy, jak działa Football Manager. Przy wysokim wyniku po pierwszej połowie oczywiście zespół już nie jest do końca zainteresowany jakimś narzucaniem sobie, tak, wysokiego rytmu, wysokiego, wysokiego tempa w drugiej w drugiej połowie, więc, więc to jest sprawa jasna i tutaj na spokojnie sobie ten mecz doprowadzamy do końca, ale to, co nas najbardziej interesuje, to już nie to, że Radomiak ma przewagę, że strzela cztery bramki, że ogólnie wygląda fantastycznie, tylko to, co robi przeciwnik. No Zagłębia nie ma w tym meczu, no nie ma ich. Oni oddali jeden niecelny strzał, a to jest Zagłębie, które jest w grupie mistrzowskiej i nie jest najsłabszą ekipą, bo ma e, szóste miejsce. No więc no, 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 no tak to już jest, słuchajcie, tak to już jest i, i ta przewaga nasza jest zdecydowana i łatwo sobie taką przewagę zbudować e, w polskiej lidze, gdy grasz w europejskich pucharach, a grając normalnie, bez trybu hardcore, to jestem nawet w stanie powiedzieć, że, że w ciągu dwóch, trzech sezonów jesteś, jesteś w stanie zbudować potęgę w polskiej lidze, no bo tak naprawdę wyszukiwanie zawodników bez trybu hardcore, utalentowanych, nie jest żadnym żadnym, żadnym jakimś specjalnym problemem. Radomiak teraz świętuje, tego nie widać, bo gramy na kulkach, ale Radomiak jest mistrzem Polski i to jest dla nas najważniejsze, więc możemy być w pełni usatysfakcjonowani i zadowoleni. Tutaj oczywiście mamy potwierdzenie tego faktu. Szkoda, nie będzie Pucharu Polski, no czasami tak bywa. Marciniak nie odejdzie z klubu, Cataldi też, bo obiecaliśmy im, im trofeum, a to, że jest to Mistrzostwo Polski tylko, no to, to nie, nie ma dla nich większego, większego znaczenia. E, dobra, prawa strona, Cataldi. No tu się zastanawiam, czy nie, niedobrze byłoby sobie poszukać jakiegoś innego zawodnika powoli. Cataldiego oczywiście moglibyśmy też wypchnąć za czterdzieści pięćdziesiąt milionów euro i to by nie był tak naprawdę żaden problem, a mam na liście pewnego kandydata młodego, bo jak żeby, bo jak żeby inaczej. Dobra, przejdźmy sobie do naszych list scoutingowych. Po pierwsze wiadomo, my możemy tylko i wyłącznie korzystać z list, które są ofiltrowane głębią wiedzy sto procent, ponieważ gramy na zasadach hardcore i możemy tylko kupować zawodników, którzy są przeskautowani na sto procent. Ustawmy sobie może wiek od dwudziestu pięciu do trzydziestu dwóch lat, no bo szukamy zawodników do trzydziestu trzech, bo szukamy zawodników doświadczonych i zobaczmy, czy będą tutaj jacyś ciekawi środkowi obrońcy. No i to jest lista zawodników, których potencjalnie moglibyśmy kupić, środkowych obrońców teoretycznie doświadczonych, tak? I teraz zobaczmy sobie tych zawodników i odpowiedzcie sobie szczerze i mi szczerze, czy naprawdę warto takich zawodników kupić. Teoretycznie najlepszym graczem z tych zawodników jest albo Morato, zobaczcie, Morato, który gra w Famalicão, jest środkowym dwudziestosześcioletnim obrońcą i kosztuje dwadzieścia milionów euro. dwadzieścia milionów euro, to jest jego klauzula, tak? Jego klauzula wynosi osiemnaście i za taką kwotę moglibyśmy tego zawodnika kupić. Mało tego, ten zawodnik zarabia prawie trzysta tysięcy euro, więc możemy się spodziewać, że taką również kwotę będzie chciał pobierać w Radomiaku. trzysta tysięcy euro. U nas najwięcej zarabia Andrzej Zalik, który zarabia sześć razy mniej niż chciałby zarabiać ten oto e, środkowy obrońca. Czy opłaca się takiego zawodnika kupować? On jest całkiem niezły i ja myślę, że pewnie wprowadziłby jakąś jakość w naszej linii defensywnej na ten moment, ale wydaje mi się, i jestem niemal pewien, że Wissam Saad, który ma siedemnaście lat, a już wygląda bardzo dobrze, za dwa trzy lata będzie po prostu zawodnikiem lepszym, a nie będziemy musieli tracić dwudziestu milionów euro, nie będziemy musieli płacić trzystu tysięcy euro miesięcznie. Chociaż akurat ten zawodnik, muszę przyznać, bardzo <clears throat> ciekawy. Dalej oceniany na siedemdziesiąt cztery pan Ikechukwu Omeruo. Ikechukwu Omeruo, no błagam was, dwadzieścia dwa miliony euro, dwieście dwadzieścia cztery tysiące euro miesięcznie. Czy taki zawodnik mi się opłaca, żeby go kupować? No powiedzmy sobie szczerze, nie opłaca się. I dlatego ja właśnie nie kupuję tych zawodników doświadczonych, co mi piszecie w komentarzach, w komentarzach, bo po prostu mi się to najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Ramon Hendricks, zobaczcie, A Z Alkmaar. Czy to jest zawodnik, który wprowadziłby jakość w drużynie Radomiaka? No śmiem twierdzić, że nie. Kosztuje dwadzieścia dwa i pół miliona euro, zarabia dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy euro. Więc ewentualnym zawodnikiem, nad którym mógłbym się tutaj zastanowić, jest Morato, który no może by podniósł tą jakość w defensywie, ale czy opłaca się?
Czy nie lepiej przeczekać te dwa trzy lata i poczekać na Sada, który się fantastycznie rozwija, czy na Eftimisa Malisowasa, który też ładnie nam idzie w górę? Ja myślę, że warto, warto poczekać i prawdopodobnie tak sobie też zrobimy. No także sami widzicie, że tutaj obo-, ja jestem obostrzony tym trybem hardcore i nie mam tutaj zbyt wielu zawodników, którzy zrobiliby mi różnicę. Ale poczekajcie, bo jest jeszcze Jaro Riedewald, Southampton, trzydzieści jeden lat, szesnaście milionów, pięćset tysięcy euro wypłata. Nawet jak on by się zgodził zejść delikatnie z tych swoich, z tych swoich zarobków, to i tak to będą kolosalne dla Radomiaka kwoty. Nie możemy budować kominów płacowych w Radomiaku. Starajmy się grać w miarę, w miarę powiedzmy realistycznie, tak, zachować tą przyjemność. To nie byłaby dla mnie żadna przyjemność takich zawodników zatrudniać. Zobaczmy napastników, może tam będzie ktoś, kto zastąpiłby Adama Madarasza w ataku. Popatrzmy, tu jest większa ilość tych zawodników, ale tak naprawdę Noel Bilic, Empoli, dwadzieścia cztery miliony. No i czy to jest zawodnik, który, który da mi tutaj jakość w ataku? Wykańczanie piętnaście, czternaście technika, tak naprawdę opanowanie piętnaście, przewidywanie trzynaście, koncentracja osiem. Czy to będzie napastnik, którego warto kupować? trzysta tysięcy euro, dwadzieścia cztery miliony euro za transfer. Spróbujemy złożyć ofertę i rozeznać się. dwadzieścia siedem i pół miliona chcieliby za takiego gracza. Czy mi się to opłaca? Czy nie lepiej na razie wystawiać tego Madarasza, który, no, powiedziałbym, że zobaczcie, on jest oceniany na cztery gwiazdki, a tamten e, Bilic, tak? Czy jak on się nazywał? Bilic, tak? trzy i pół. Czyli przez nasz sztab szkoleniowy jest oceniany gorzej, a musielibyśmy kupę hajsu za niego zapłacić. Więc no, to, to jest, znowu się rodzi pytanie, czy, czy nie lepiej tego Adama Madarasza mieć na ten moment, a nie poczekać na rozwój Peskowicza, który ładnie nam idzie w górę, ma dopiero siedemnaście lat. No i przypominam, że mamy jeszcze wypożyczonego do Sarajewa Milenko Kowaczewicza, który w tym roku właśnie tam strzelił czternaście bramek, a ma dopiero lat osiemnaście i na niego właśnie nie stawiać i nie poczekać chwilę, aż nam się rozwinie. Ale zobaczmy sobie dalej, bo może jest jakiś ciekawy piłkarz, który nam by pasował na pozycję napastnika. <clears throat> Damian Dostanicz, Feyenoord, dwadzieścia sześć lat, dwadzieścia milionów. No proszę was, proszę was, co to jest za zawodnik? <laughs> Przecież on, zobaczcie, on jest oceniany jako czwarty napastnik u nas w klubie. Czy opłaca mi się go kupować? Płacić pieniądze? On akurat dużo nie zarabia, ale dwadzieścia milionów trzeba by pewnie było za niego dać. Zobaczmy sobie. dwadzieścia dziewięć, no do piętnastu byśmy zeszli plus raty, może nawet do dwunastu byśmy zeszli plus jakieś raty. Ale to wciąż i tak jest za dużo. No bo to nie jest żaden zawodnik, który jest jakiś super ekstra. No to, no, no to powiedzcie mi, kurczę, no, no nie mam tu zawodników, których mimo, mimo że ja się rozglądam, co roku się rozglądam, co roku dwóch, trzech skautów jest przydzielonych do wyszukiwania tych bardziej doświadczonych zawodników, no to mimo wszystko nie ma takich graczy. No nie ma takich graczy po prostu na moich listach. O wiele łatwiej mi znaleźć młodych graczy. Zobaczmy sobie Tima Pritche, który gra w Burnley. Widzę, że jest zainteresowany Sheffield United. W ogóle on jest wystawiony na listę, więc bardzo łatwo by go było pozyskać. No ale czy to jest napastnik, który dałby nam jakość w Radomiaku? No nie, no nie dałby, bo Adam Madarasz jest od niego lepszy.
E, nawet Tomasz Marciniak jest od niego lepszy, tak? Tutaj go rozpatrują bardziej pod kątem chyba skrzydłowego. E, więc no nawet Tomasza Marciniaka mi Football Manager ocenia lepiej i mój sztab szkoleniowy. No czy, czy warto by było za niego płacić? Te, nie wiem, osiemnaście, siedemnaście i pół e, są oczekiwania? Wydaje mi się, że nie. No także, także sami widzicie, no mógłbym tu pogrzebać i na siłę kupić tych dwóch, trzech doświadczonych zawodników, ale czy jest sens wydawać pięćdziesiąt baniek na nich, płacić im po dwieście trzysta tysięcy euro miesięcznie, tylko po to, żeby mieć dwóch, trzech doświadczonych zawodników? Czy oni by mi zbudowali klub na europejskie puchary? Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że nie, że nie znaleźlibyśmy tutaj nikogo, e, nikogo takiego. Zróbmy sobie jeszcze bez, bez powiedzmy tych napastników. Zróbmy sobie od dwudziestego pierwszego roku życia e, i tutaj na pewno pojawi nam się większa ilość piłkarzy, ale to są kwoty, zobaczcie. Craig Jones, ok, super, fajny zawodnik, ale to jest pięćdziesiąt trzy miliony euro, to jest Bayer Leverkusen. Kwota transferu, jaką by sobie Bayer tutaj życzył, to jest osiemdziesiąt milionów, ok, pewnie byśmy zeszli do czterdziestu plus raty, ale to jest wciąż czterdzieści baniek do wydania za Craiga Jonesa. Ok, on by mógł tam zbudować tu i zrobić robotę, to się zgadzam. Tu pewnie kwota, jaką by chciał zarabiać, on ma dopiero dwadzieścia dwa lata, to pewnie by było z czterysta tysięcy euro. No nie wiem, nie wiem, to są, to są ciężkie, słuchajcie, takie decyzje, a też niewielu tych zawodników tak naprawdę jest. Jest Niko z Wolfsburga i też bardzo fajny gracz, napastnik, lat dwadzieścia dwa. Może niedoświadczony, bo też młody gracz, ale też tutaj kwoty, jakie musielibyśmy za niego zapłacić, są kolosalne. Jeszcze to nie jest ten moment. Może jak będę miał trzysta milionów euro na koncie, czterysta, to wtedy na takie transfery mogę się decydować. Na razie musimy rzeźbić po prostu w tych młodych graczach, tak? Budować sobie budżet, budować zespół, budować te fundamenty i czekać na to, jakie będą efekty. Juan Pablo Acevedo to jest z kolei skrzydłowy, ale no, czy on jest lepszy niż Ben Mertens? Teoretycznie cztery gwiazdki, Ben Mertens dwie, ale ja go oceniam pod kątem lewego, tak, skrzydłowego, nie pod kątem tego wysuniętego. E, tutaj szybkość, przyspieszenie, no ale Ben Mertens ma osiemnaście lat i tak idzie w górę, że aż szkoda by było tego zawodnika zastopować. No a też jest, umówmy się, zawodnikiem, który, który dużo mniej, dużo mniej zarabia. No nie wiem, no to by trzeba było, słuchajcie, wydać pewnie z pięćdziesiąt baniek, wydać budżet płacowy pewnie o milion euro miesięcznie by się zwiększył, czyli nie wynosiłby milion, a wynosiłby dwa miliony. Oczywiście możemy to zrobić, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast pytanie, czy to się opłaci tak naprawdę pod kątem tych doświadczonych zawodników. Może jeden jakiś, może udałoby się takiego zawodnika wykupić. Ile by chcieli za pana Acevedo? Chociaż, chociaż jak patrzę na Bena Mertensa, sześćdziesiąt dwa miliony euro. Dobra, zejdziemy do czterdziestu, może do trzydziestu pięciu. Tylko czy jest sens? Tylko czy jest sens? To jest pytanie właśnie, to jest pytanie, czy nie lepiej po prostu poczekać, tym bardziej, że mamy jeszcze trochę czasu i, i tych, tych młodych zawodników na razie szkolić. Jak nam się zacznie spieszyć do premiery Football Managera dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to ewentualnie wtedy będziemy sobie, e, rzucimy wszystko na jedną kartę, wykupimy tych <laughs> najlepszych zawodników, którzy ewentualnie chcieliby tu przyjść i wtedy Można pomyśleć. Maciej Diallo, Werder Brema, defensywny pomocnik. No też tutaj, no to też nie jest zawodnik, zobaczcie, to też jest kwota wysoka, też ta płaca wysoka, ale też nie jest to zawodnik, który, no mamy Michala Wrtoni, nikt mi tutaj nie powie, że to jest zawodnik słabszy. Trochę mu atrybuty spadają. Ciekawe czemu. Muszę w ogóle poszukać lepszych trenerów, bo, bo do tej młodzieży potrzebuję coraz, coraz lepszych, coraz lepszych trenerów. Czyli widzicie sami, jak to wygląda. Nie, nie jest to taka prosta sprawa. Nie, nie ma tych zawodników trzydziestu, wiecie, że mogę sobie wybierać, przebierać. Jest dwóch, trzech może, którymi możemy się zainteresować. Jest jeszcze John McPake, którego też niedawno całkiem rozważałem na pozycję ofensywnego środkowego pomocnika zamiast Ariela Jagiełło, ale to znowu są kwoty wysokie. Oczywiście to będzie zawodnik lepszy niż Ariel Jagiełło, ale tutaj znowu, nie pamiętam, czy taka kwota by wchodziła w grę, ale no właśnie, koło tam pewnie piętnastu milionów trzeba byłoby za takiego zawodnika e, zapłacić, dać mu pewnie za dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie. Na razie tego nie potrzebujemy tak naprawdę w stu procentach. No i no, no nie ma tak wielu tych zawodników, sami, sami widzicie. Więc nie jest to, nie jest to taka prosta, nie jest to taka prosta sprawa, kupić doświadczonego zawodnika. Wiadomo, no jak nie grasz na trybie hardcore, to robisz takie rzeczy, bo, bo to jest łatwe i możesz sobie szukać i brać i przebierać, ale grając na trybie hardcore jesteśmy troszeczkę ograniczeni. Po to ten tryb wybraliśmy, żeby było trudniej i żeby, nie wiem, po pięciu czy sześciu latach nie wygrać e, Ligi Europy czy Ligi Mistrzów. Dlatego póki ja się dobrze bawię i dobrze mi się gra, to spokojnie, chill out, będzie wszystko mordeczki dobrze. Dobra, kończymy, słuchajcie, ten odcinek. Radomiak jest mistrzem Polski po raz siódmy z rzędu, e, więc będziemy sobie kończyć e, powolutku tego Radomiaka. W następnym odcinku spotkamy się gdzieś tam za dwa miesiące, pewnie w czerwcu. W ogóle jest kwiecień? A dlaczego jest kwiecień dopiero? Tak, coś się rozjechał ten terminarz. Kończymy dwudziestego pierwszego maja. Tak zawsze było? Tu czternastego kwietnia zaczynamy tą rundę finałową, a jak było rok temu? A, szesnastego, czyli było tak samo. Coś mi się pokićkało. Nieważne. W każdym razie, w każdym razie zakończę sobie ten sezon Radomiakiem, bo nie ma sensu tego wam pokazywać już tych spotkań. E, powinniśmy wszystko do końca wygrać. Tu ewentualnie z Lechem może być problem na wyjeździe, a, ale reszta spotkań powinna być wygrana. Chyba że będę sobie grał tymi dwoma młodymi obrońcami, więc czyli e, Malisowas e, i Wissam Saad. E, no ten to się rozwija potężnie. I co ja mam kupować środkowego obrońcę doświadczonego, jak on za dwa lata będzie, będzie Piqué, Puyol. Piqué to bym nie chciał z obecnego okresu, <laughs> z jego formą, żeby on był. Ale Johnny Calderon wciąż jest, zobaczcie, na cztery gwiazdki oceniany, czyli teoretycznie jest najlepszym obrońcą w naszym klubie. A tak nie jest. Jest dobry, solidny, ale, ale nie do końca y, spełnia moje oczekiwania. Y, zatem tak, spotkamy się właśnie w kolejnym odcinku około dwudziestego czerwca. Podsumujemy sobie cały sezon w Polsce, w Europie, sobie spojrzymy, co się dzieje, co się dzieje w reprezentacji Polski i tak dalej, i tak dalej. I potem już wracamy do Eintrachtu Frankfurt. Za odcinek serdecznie dziękuję, życzę Wam miłego czwartku, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!